Już kolejna rybka. Zobaczcie, jak ten Tactix pięknie chodzi. Lądujemy go. I mamy takiego karpika. Bardzo ciężki. Patelnia tak zwana. Wypuszczamy. I mamy na macie coś pięknego. Jest, jest piękny. Piękny karpik. <laughs> Wypuszczamy szybko. Teraz mam, słuchajcie, coś olbrzymiego. Wędka wygięta w pałąk. Chyba spory karp. O, ale ciemny, piękny. To, co się tu wydarzyło, kochani, to jest Tactix. Już polałem go wodą. To jest olbrzymi karp. To jest olbrzymi, wielki karp. Olbrzymi, wielki karp. Cichutko, on jeszcze będzie. To jeszcze nie koniec jego walki, widzę. Delikatnie. Mm. Ojejku. Nie wiem, ile to ma kilo, ale to jest wielka ryba.
Teraz go puszczamy. A wodą polejemy i puszczamy. Chciałem wam nagrać parę słów, ale wrzuciłem tylko wędkę i od razu drugiego karpia holuję, więc jest po prostu jazda. Jeden, jedna ryba za drugą rybą. I tak cały czas. Coś pięknego. No ale tym razem to takie maleństwo. No i słuchajcie, wypad na nowo otwierające się łowisko. Niesamowite łowisko. Z dużą ilością ryb. Z dużymi rybami przede wszystkim. Naprawdę duże ryby. Zabawa niesamowita. Piękny jesiotr, piękne karpiki. No po prostu coś, coś cudnego. I już mam branie, także już muszę wyciągać. Teraz mamy, teraz mamy pana jesiotra na haku. Pan jesiotr tu z nami się bawi. Słuchajcie, łowisko, no jednym słowem Eldorado, no coś przepięknego. Przepięknie, przepięknie prosperuje ta woda. Ale pięknie. To jest już drugi jesiotr. Pierwszego nie nagrywałem wam, ale, yy, ale tego już, tego już zobaczycie za chwilę. Mam nadzieję, jak się nie zerwie. Co za piękność. Kolejna piękna ryba. Tamten jesiotr niestety nam się urwał. Tu nie wiem, co to będzie, ale od pięciu minut nie mogę, nie mogę nic zrobić. Coś niesamowitego. Ryby, no Eldorado, no po prostu bonanza. Jednym słowem bonanza. Jaka jazda! Bez trzymanki jazda. Mam dosyć na sztywno zrobiony mocniejszy hak, ale co to będzie? Nie wiem, zobaczymy. Przepięknie walczące karpie. Coś cudownego. Jesteśmy na tym łowisku i po prostu niech płynie w dal. Jest kolejny. Może tym razem się uda go wyholować. Coś pięknego. Ale jesiotr. Waleczna to ryba. Przepiękny. Przepiękny.
Zobaczcie, co za piękna ryba. <laughs> Słuchajcie, pięknie, wielgachnie, rybsko. Przepiękne, przepiękne, przepiękne ubarwienie. Przepiękna ryba, wypuszczamy.